Bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi za udzielenie głosu. Chciałem również dołączyć do powitań i serdecznie przywitać tych wszystkich, którzy zostali tutaj już przedstawieni, powitani. Cieszymy się, że tworzymy taką wspólnotę panteonową, zebrani na tym spotkaniu z okazji drugiej rocznicy otwarcia Panteonu. Dla zachowania dyscypliny czasowej przygotowałem sobie moje wystąpienie na piśmie, żeby się streścić i w miarę możliwości wszystko czy wiele powiedzieć w sposób syntetyczny. Szanowni Państwo, społeczeństwo, naród to wspólnota pamięci. Kościół jest też wspólnotą pamięci. Ta pamięć sięga po tysiąclecia. Każda pamiątka, każde wspomnienie jest tego potwierdzeniem i tę pamięć nazywamy też tradycją. Brytyjski pisarz Chesterton zwrócił uwagę, że tradycja to demokracja zmarłych. Oznacza oddawanie głosów na naszych przodków. Demokracja mówi, że nie powinniśmy lekceważyć opinii dobrego człowieka, nawet jeśli jest naszym parobkiem. Tradycja żąda, byśmy nie lekceważyli opinii dobrego człowieka, nawet jeśli jest naszym ojcem. Wydaje się, że to współczesne ujęcie czwartego przykazania, czci ojca twego i matkę twoją, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg dał tobie. Szanowni Państwo, byłoby co najmniej niewdzięcznością, gdybyśmy budując przyszłość nie pamiętali o naszych ojcach, żyjących na Górnym Śląsku. W każdym pokoleniu trzeba poszukiwać nowych form wyrazu dla ich świata wartości, bo z nich wyrastamy i w nie wrastamy jako ogniwa nieskończonego łańcucha pokoleń mieszkańców tej ziemi. I temu celowi służy istniejący od dwóch lat przy ziemiu naszej katedry Panteon Górnośląski, który jest instytucją kultury powołanej przez cztery podmioty życia społecznego. Dlaczego w podziemiach katedry? Pamiętajmy, pisał kardynał Hlond, że nie kultura przyniosła nam wiarę, ale wiara przyniosła nam kulturę. Kultura prawdziwa oznacza postęp, a przede wszystkim postęp moralny, który dokonywać się może jedynie na zasadach wiary. Kultura bez wiary to kształt bez duszy, to forma czcza i próżna. Dopiero wiara napełnia ją treścią i prawdą.
Kolejny argument przemawiający za tym, żeby ta instytucja tu się mieściła, to fakt, że od roku dwa tysiące szesnastego katedra razem z gmachem Urzędu Wojewódzkiego jest pomnikiem historii. My nie chcieliśmy tutaj tworzyć nekropolii, ale chcieliśmy zebrać wybitnych Górnoślązaków, żeby ich w przestrzeni medialnej przypominać i ukazywać. Powstała więc instytucja, która upamiętnia wybitne postaci z minionego stulecia oraz umożliwia spotkanie z nimi dzięki technice multimedialnej. To otwarte, zapraszające i gościnne grono tych, którzy w minionym stuleciu życiem przekazywali wartości, które błogosławiony Emil Szramek wylicza jako predyspozycje osobowościowe mieszkańców Górnego Śląska. Są to rzeczywistość, rzeczowość istotna, idealizm w czynach, nigdy w słowach, oszczędność i pracowitość, wytrwałość, głęboka, szczera religijność, silne życie rodzinne i przywiązanie do starego obyczaju. Wartości te można i trzeba skutecznie przekazywać poprzez spotkanie z osobą. I to właśnie umożliwia Panteon, który w ostatniej odsłonie będzie prowadzić do strefy duchowości, gdzie zwiedzający spotka się z osobami o pięknym, ofiarnym człowieczeństwie, które w języku Kościoła nazywamy świętością. Wtedy może przypomni sobie swoje powołanie, a może nawet przyjmie przesłanie sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Miłość ostatecznie polega na tym, żeby dać siebie, nie zatrzymywać siebie dla siebie, ale posiadać siebie po to, żeby ciągle dawać siebie, aby służyć dobru wspólnemu. Szanowni Państwo, i pewnie nie ma systemu politycznego, któremu taka postawa obywateli nie byłaby bliska, żeby taka postawa obywateli nie była postawą pożądaną i oczekiwaną. Więc dziękujemy wspólnie za dwa lata istnienia i działania Panteonu. Dziękuję dyrekcji i dziękuję Radzie Programowej. Przestrzeganie statutu sprawia, że Panteon nie jest instytucją ekskluzywną, jak się tego obawiano. Ma charakter inkluzywny, jest otwarty, czego dowodem jest dzisiejsza uroczystość wprowadzenia do Panteonu wybitnych postaci z Górnego Śląska, wydobytych z niepamięci. Dziękuję serdecznie środowiskom i osobom prywatnym za starania, aby wybitne postaci znalazły się w społeczności Panteonu i stąd przemawiały. Należy sobie życzyć, aby znajdowały słuchaczy i znajdowały także naśladowców. Dziękuję Państwu za uwagę.